Zanadto, skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać. To w puste żołędzie wkładać jaja motylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać do mrównika wiodące. To majowym krówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać. To zwiedzać pszczelne ule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe lub rotę przysięgi na wierność matce pszczelnej od zrodzonej pszczółki. To na trzcinę jeziora zwoływać jaskółki i uczyć budownictwa pierworoczne matki. Już zamykać stawiane na ptaszęta klatki, nim jaki biedny ptaszek uwięźnie w zapadni, na przekór ptasznikowi. Już to pani sroce ciągle trąbić do ucha naukę, nie kradnij. Albo wróblowi wmawiać, że pięknie świergoce, aby ciągle świergotał nad wieśniaczą chatą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpij u chłopa za brudnym przypieckiem, między garnkami, babą szczerbatą i dzieckiem.
Co moje ręce zrobiły? O, Jezus Maryja! Kto to? Zawołał ktoś? Czy to ja sama za siebie samą modliłam się? Żmija. Kobieta? Siostra, nie siostra? Krwi plama tu i tu, i tu, i tu. Któż zabija za mali dzbanek siostrę? Jeśli zbora, kto tak zapyta, powiem ja. Nie mogę skłamać i powiem ja. Jak to ja? Wczoraj mogłabym przysiąść, że nie. W las, w las, w drogę. Wczorajsze serce niechaj się za ciebie modli. Ach, jam się wczoraj nie modliła. To źle, źle. Dzisiaj już nie czas. Na niebie jest Bóg. Zapomnę, że jest. Będę żyła, jakby nie było Boga.
Ach, okropność! Ludzie tak sobie zarzynają nożem. Nie wiem, jak ludzka poczyna roztropność w takim zdarzeniu. My duchy nie możem znać owych ziółek, które leczą rany. Ona ciepła, może jeszcze żywa. Pustelnik nieraz ziółka w lesie zrywa, więc może, gdyby miał koło niej pieczą, do życia wróci. Ach, Skierko mój drogi, sprowadź tu pustelnika.
Cóż to za bóstwo, jak marmury blada, nieżywa? Boże, a taka podobna do nieśmiertelnych bogiń i nieżywa. Jak nad nią płacze ta wierzba żałobna, a moja dusza na marzenia tkliwa, łez dla niej nie ma? Samotność popsuła źródło łez moich. Jaka postać cudna, jaka ona wczoraj musiała być czuła, jak do niej wianek przypadał weselny, jak mogła kochać. A dziś śmierć obłudna życie wydarła, a wdzięk pośmiertelny na moją zgubę nieżywej nadała. O mój aniele, ty śmierci kochanka, o jak miłośnie twoja ręka biała ujęła czarny dzbanek. Z tego dzbanka płyną maliny, a za alabastrowej piersi wytryska drugi taki strumień, piękniejszy barwą od krwi malinowej. Ach, twój zabójca od dwu będzie sumień ścigany za te dwa strumienie krwawe. Nie, to zwierz leśny musiał zabić ciebie, człowiek by nie mógł. Boże, oto rdzawe leży żelazo. To człowiek. Ach, w niebie szukać schronienia przed tłumem tych ludzi. Śpij, moja luba, ciebie nie obudzi ten pocałunek, a mnie niech zabije.
Daj mi ręką posłuchać uderzeń twojego serca. Czy pod zapłakaną wierzbą nie rosły maliny? Mów śmiało, żądam od ciebie spowiedniczych zwierzeń. Czy ta malina była kiedyś białą? A tyś się może sama zczerwieniła. Przyłóż do serca tę, co cię zraniła. Biada tobie, serce twoje wydało.
O wszystkim wie ten człowiek stary. Powie drzewom, drzewa będą rozmawiać o tym w głuche noce, a straszna wieść urośnie. O biedneż wy myśli, jak dzieci nierozumne cieniów się lękacie. Ten starzec słowa moje łączy, składa, zbiera i mówi, być nie może, ta kobieta młoda nie zabiła. A jeśli wie, jeżeli pewny, a któż w taką rzecz może uwierzyć jak w pacierz? Ale jeśli uwierzył, jeśli przechodniowi zbłąkanemu opowie straszną zbrodnię pani, nim wymówi nazwisko, zlęknie się jak prostak zemsty możnego pana. A może Jeżeli dobre ma serce starzec, na końcu języka znajdzie litośną radę. Na co ludziom szkodzić? A może już zapomniał, a ja nierozsądna myślę, o czym ten starzec myśleć już poprzestał. Bo i czymże ja jestem, aby mną się ludzie zajmowali, śledzili, chcieli gubić? Piekło. Tysiącem słów nie mogę zabić tego słowa. On wie. Na cóżem poszła do tego człowieka? Straciłam się, szatańska ręka mnie zawiodła. I pomyśleć, że gdyby nie te odwiedziny, starzec byłby jak owe ludzi miliony, których nigdy na świecie nie spotkałam. Myśleć, że ta sama godzina trwożnych myśli pełna byłaby jak wczorajsze godziny i może spokojniejsza, bo wszakże wielu by się strachu przez jeden dzień zatarło tajemniczą ciszą. Teraz wszystko na nowo odradza się z twarzą okropniejszą. Zazdroszczę tej, co dzisiaj rano mną była.
Idź, potępiona, odnieś skąd przyniosłaś ten dzbanek pełny czegoś, co się rusza. Jak to, co w grobie, czy powieszonego na zamku wieży przed latami trupa cień padł do sali i stoi na nogach, nie oddychając. O precz widmo białe zarżniętej!
Dziwnie krew pachnie od mnie. Stało się, stało. Teraz nadaremnie. Żałować rzeczy? Stało się. Przeminie. Z nas wszystkich kiedyś będą takie trupy. Świecy. Mój cały zamek zabłysk świecy. Wszystko śpi w naszej ceglanej fortecy. Nawet zgasły latarniowe słupy. Przy bramie zamku. Czy służbę rozbudzić? Nie budź nikogo. Musiałam zabrudzić. Ręce po łokieć dziwną pachną wonią. Wzięłaś koronę? Nie. Stój, pójdę po nią. Ja się nie lękam. Wiem, gdzie stoi łoże.
Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa piękna jak anioł. Niechaj ona sądzi. Miałam dwie córki. Stara, biedna wdowa, żywiłam obie. Jak to często błądzi człowiek na ziemi, czekając pociechy. Młodsza uciekła spod matczynej strzechy. Niedobre dziecko. Lecz druga, o Boże, królowo moja, ty jak anioł biała, sądźże ty sama.
Druga poszła w łoże wielkiego grafa. Bogdaj bym skonała, jeśli ja kłamię. Graf ją wziął za żonę. Królowo moja, Bogdaj ci koronę. Bóg wiecznie trzymał na tej mądrej główce, osądź. W tej drugiej córce, jak w makówce, było rozumu. Graf ją kochał bardzo, ale ja, matka, kochałam jak matka. Aż tu w jej zamku jej służalce gardzą biedną staruszką, cierpię do ostatka wzgardę służalców. Grób był dla mnie blisko. Aż tu mnie jednej nocy te córczysko w obliczu ludzi zaprzało się głośno. A, córko, mówię, bądźże ty litosną dla starej matki, co już bliska truny. Była noc straszna i deszcz i pioruny, pioruny i deszcz i ciemno i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze. W noc i w pioruny i w burze i jeszcze głodną kazała. Niech jej Pan Bóg Stwórca przebaczy, głodną wypędzić z podwórca do lasu. Wiatr mię poniósł załachmany, piorun wypalił oczy. O, różany mój królu, złoty mój panie, litości!